Są trzy najgorsze rzeczy, które mogą cię spotkać nad Bałtykiem. Przenikliwe zimno, lejący deszcz i ukochany teść.
I co? I popatrz, gdzie jesteśmy. I popatrz te twoje pomysły. W sierpniu nad Bałtyk, ludzie, kuźwa. I od razu bingo trafiłem. Od razu. Deszcz leje, woda zimna, ja trzeźwy. A dodatek mój kochany zięć psuje mi moje ukochane tiko.
To twoje Tico to ma 100 lat.
To moje tiko to jest nie do zatrzymania, wiesz?
Bo właśnie poszły hamulce.
Nie poszły hamulce, tylko ty nie umiesz hamować. Tyle razy ci mówiłem, trzeba hamować silnikiem.
To powiedz mi, jak miałem zahamować silnikiem przed sarną?
Jak najszybciej. O.
A. No jak tak, to tata powinien być ze mnie dumny, bo w sumie zahamowałem silnikiem.
Tak, a konkretnie chłodnicą. I to na sarnie. Na sarnie. Ale nic dziwnego, nie? Ciągnie swój do swego, jeleniu. Ci powiem.
Ja mówiłem od razu, zostawmy to stare Tico, jedźmy nowym Passatem.
Ja do niemieckiego auta nie wsiądę!
A jest w ogóle coś, cokolwiek na tym świecie, czego tata nie lubi bardziej niż Niemców?
I Tuska. I wiesz, co ci jeszcze powiem, zięciu? Wiesz, co ci powiem?
Od godziny tata coś mówi, no.
No a co mam robić, jak ty nic nie umiesz na już załatwić? No teraz na lawetę będziemy czekać 5 godzin, no.
Nie wiem, jakie 5 godzin?
Ugh.
No może pół godziny. Przecież powiedział, że przyjedzie, tylko jeszcze ma klientów, tak?
A jedź tam. Daj mi się.
Witam u rybaka.
O.
Menu.
Patrz go, patrz. A bambaryła nic. Ani me, ani b.
Co?
No, u rybaka. U rybaka. To się powinno nazywać u wieloryba chyba raczej, jak nie. Albo przynajmniej u Edwarda, no.
Dlaczego?
U Edwarda, bo wystrój jak zagierka.
Co, po angielsku dał?
Co?
Powiem ci jak prezydent, nie strasz, nie strasz, dobra? Ja angielski this is, this is, this is, no. Ja pani Maju po angielsku, ja pani Maju, no. Nie po angielsku dali, tylko no, te smażalnie też żeś wybrał, ci powiem, no.
No co jest nie tak ze smażalnią?
To rybą śmierdzi.
No czym ma śmierdzieć w smażalni ryb? No to przechodzi ludzkie pojęcie, tata!
No co ma śmierdzi? Co przechodzi?
No z tobą wstyd wychodzić gdzieś do ludzi, cały czas się...
Co?
Co?
Ja się czepiam?
To ja się czepiam?
Patrz na go.
Się zżył z samochodem, takie same dźwięki.
Co?
Raper się znalazł.
Co?
Tico Hemingway. Tata, po prostu wstyd, czepiasz się, zawsze widzisz jakieś problemy.
Ja się czepiam, ja się...
Powiem ci tak, ostatni raz jedziemy gdzieś razem.
Co? Daj mi to na piśmie. Tyle ci powiem.
Nie no, tata jest nienormalny. O, sowy w lesie. Dziękuję za potwierdzenie.
Ja jestem nienormalny. Ja jestem nienormalny. A powiedz mi, zięciu kochany, kto ze starymi, grubymi, gołymi, obcymi chłopami pod jeden prysznic włazi?
Ile lat będziemy to wałkować? Jestem pielęgniarzem i jestem z tego dumny.
Ale kto z obcymi, gołymi chłopami pod jeden prysznic włazi?
No przecież sami się nie wymyją, no.
Kto z obcymi, gołymi chłopami pod jeden prysznic włazi?
Ja włażę.
Dziękuję bardzo, właśnie. Tak, dziękuję. I takiego mam zięcia, ludzie. Takiego mam zięcia. No przecież jakby ktoś teraz przyszedł i się na sali krzyknął, czy na sali jest lekarz? To co ty zrobisz, zięciu? Nic nie zrobisz. Ani siądziesz, ani wstaniesz, ani siądziesz, ani wstaniesz. O, takiego mam zięcia, takiego, o, tak powinieneś chodzić. Takiego mam dokładnie właśnie, to jest mój zięć, o. Tak.
Dziwne.
Co?
Jeszcze nie jedli, a już goni.
Co? Nic nie goni, dobrze?
Nie, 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 nie.
Nic nie goni, nic nie goni.
Tata będzie przed skoczkiem w Zakopanem.
Tak jest. Co?
Ćwiczy na sucho.
Na sucho. Co na sucho? Głupi jesteś, jak na sucho? Tam na sucho już.
Co nie, na sucho coś poleciało?
Co? Co? Nic nie...
Ho, ho, ho. Ja taty nie wymyję.
A dziękuję. Tam jest wszystko. Ręce precz od Wietnamu, dobra? Ręce precz. Ja się sam wymyję. Proszę bardzo. Bambariła. Co pan mi poleci?
Założyć narty ułatwi skok.
Dobra, gadaj z tym baranem, bo ja nie mam siły już na takich ludzi, jak Boga kocham, no. O Jezusie.
Dobrze, to... O. No ja poproszę pstrąga.
No, zam.
No pstrąga będzie ja. No pstrąga będzie ja. No Marcin, czy jesteś mądry, czy ty jesteś głupi, ty mi powiedz. Jaka jest twoje stanowisko w tej sprawie, powiedz mi. No pstrąga będzie jadł. No to jaką rybą jest pstrąg, się pytam ja.
Smaczną.
Jaką w wodzie jaki pływa, się pytam. W słodkiej wodzie.
W słodkiej wodzie.
No słodkiej wodzie. A gdzie jesteśmy? Nad Bałtykiem, a Bałtyk jaki jest słony. To ty nad słonomorskim akwenem będziesz słodkowodną rybę zamawiał, tak? A powiedz mi, gdzie jest najlepszy pstrąg?
No w górach.
No w górach. A skąd przyjechał?
Z Nowego Sącza.
No a gdzie jest Nowego Sącza? No w górach jest Nowego Sącza, kretynie matole debilu jeden. To ty będziesz z Nowego Sącza jechał 1000 kilometrów nad Bałtyk, żeby Bambaryła ci pstrąga zaserwował. No Bambaryła widział pstrąga nad Bałtykiem, chyba kurwa w Lidlu, no. Czy ty jesteś poważny, czy jesteś bardziej normalny, czy ty jesteś nienormalny? To jest...
Czy się w ogóle odezwał ten?
Co się odezwał? Co? Co ci nie pasuje w pstrągach? Masz tyle pstrąga w domu, wychodzisz, pstrąg leży, pstrąg stoi, pstrąg tego, pstrąg w autobusie, rozumiesz?
Też.
Przychodzi listonosz, czapkę zdejmuje, ma pstrąga pod czapką, tam są pstrąg na pstrągu, no. O Jezu.
Naprawdę i to mówi ten,
Co?
co w Zakopanem jadł karpia.
No. A święta były, to co miałem jeść?
Święta by.
Święta. No.
Wielkanocne.
Jajo jest jajo, karp jest karp, ikrę złożył się wszystko zgadzało, no. A ty pstrąga będziesz. Ja
Ale tata w ogóle pstrąg jest dla mnie, tak?
Czy ja coś mówię? No, Marcin, no chcesz pstrąga, jedz pstrąga. Co mnie twoje dylematy moralne obchodzą? Człowieku, ja ci tylko jedno chcę powiedzieć. I powiem ci to, co całe życie mówiła do mnie moja matka. Głupi byłeś, głupi będziesz.
I wykrakała.
O, a pan to powinien zmienić w ogóle, to nie powinien kraj, to pan niech otworzy zagrodę, proszę pana.
Czemu?
Czemu? No a czemu? Sarna leży, jeleń siedzi, baran stoi i się patrzy. Proszę.
Stary cap też by się znalazł.
To nie mądruj się, dobra? Wybieraj mi lepiej pan.
Dobrze, dla mnie pstrąga i tyle.
Dla mnie coś weź.
Nieodwołalnie. A dla taty weźmiemy... <laughs> To za drogie. No. No właśnie. To może właśnie tego flądrę.
No flądrę mi będzie zamawiał. No to ja specjalnie jedną starą flądrę w domu zostawiłem, żeby teraz jeść drugą, no weź pan.
Ale to do smaku się pan przyzwyczaił.
Co? Tak, bo ja już tego dawno nie jem, proszę pana. Ja już tego dawno nie jem, proszę pana. No, ja już tego do ust nie biorę w ogóle. Nawet kijem przez szmatę sobie życzenia składamy tylko na Wielkanoc. Dziękuję bardzo. Jeść mi z tą flądrą. Człowiek był młody, głupi, sieć zarzucił, rozumiesz pan? Się sieć okazała dziurawa. No. Poznałem tą flądrę, z flądry wyszła płotka i poznała leszcza.
Dobrze, to
Co innego chcę.
może lina?
Lina, kamień i do morza, nie? To... Taki byś one way ticket temu teściowi zaserwował, nie? Dziękuję ci bardzo za te twoje pomysły. Co innego chcę?
No to... O, to weźmiemy dorsza.
No nie mogę, no nie zdzierżę, Marcin, rozumiem. No dorsza mi będzie zamawiał. No najzwyklejszą, najpospolitszą rybę, co to każda jedna melepeta z Nowego Sącza jedzie nad morze i nie wie, co wystanie pod tą tablicą z tymi rybami i się boi zamówić, to bierze dorsza, zwykłego A wiesz, że są inne ryby, Marcin, są inne ryby, są morszczuki są, rozumiesz, miruny są, miętaje są te karguleny są, rozumiesz, szprotawy są, piranie są nawet, piranie ludzie jedzą, ludzie tak się bawią, a nie owoce morza ludzie jedzą. Masz bamberyła owoce morza?
Słone jabłka mam.
Tak, tak, właśnie tak, słone jabłka, Marcin, słone jabłka ludzie jedzą, a ty mi głupiego dorsza chcesz zamawiać. A ja widziałem w telewizji Gesslerowa z tym kurduplem takim, jak on się nazywa.
Makłowicz.
Makłowicz.
No, z tym Makłowiczem chodzą i oni jeżdżą, jedzą różne, węgorza jedzą, rozumiesz, i dużo rzeczy jedzą, Marcin. Są, piranie są, te rekiny są, widziałem Gesslerowo kroi, ćwiartuje, ciach, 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 carpaccio z rekina pod pierzyną z pingwina, tak? Tak! Ludzie jedzą takie rzeczy, Marcin! Marcin!
Pod pierzyną ty chcesz jeść czy spać?
Zamknij papę, powiedziałem, tak? Foki ludzie jedzą, foki, ona, a ty mu ciach, już masz fokę na grilla, z grilla lewa, prawa, góra, dół, delfiny, o delfiny ludzie jedzą, tak?
Ale przepraszam bardzo, delfin to jest akurat ssak.
Co? Suck my dick, powiedziałem, tak? This is my English. Jakieś kuźwa, ale... No, a ty mi dorsza będzie cały czas zamawiał. I to zwykłego, i to bez frytek weźmie, bez frytek, bo oszczędzi na tym, z chlebem, takim starym, zjełczałym chlebem, bez masła, jeszcze keczupu nie weźmie, pomidora mi kup, to se kurwa wycisnę!
Ja.
Poproszę dorsza.
Dobrze. Całą tuszkę, pół tuszki.
Pół tony od razu, ty. Nie mierz bambaryła wszystkich swoją miarą, no. 200 gram dorsza, powiedziałem mniej więcej. 200 gram jak laserem cięte. 200 gram, koniec, kropka będzie.
Będzie.
No zaraz, no, a coś do picia?
Nie, dziękuję.
Ja nie wiem, kto jest głupszy, Marcin, on czy ty? Ja nie wiem, kto jest głupszy, on czy ty? To jest taka zagadka.
No mam podobny dylemat.
Tak, wiesz co ci powiem, Marcin? Ja ci coś powiem, Marcin.
A może tata przez chwilę nie otwierać ust?
A proszę bardzo, zobaczymy, kto się pielęgniarz pierwszy odezwie, proszę bardzo. Już się nie odzywam, żebyś chciał nawet, się nie odezwać, powiem. Nie. Nic nie powiem. Nic. Cisza jak makiem, rozumiesz, zasiał.
No kurwa widzę, że zamknięte, no.
Wiedziałem, że przegrasz, frajerze, wiedziałem. A czekaj, bo mi się coś przypomniało, ci muszę powiedzieć, czy... Powiedz mi, Marcin, jak się nazywa pielęgniarka? Tak potocznie, jak się mówi na pielęgniarkę potocznie?
Piguła?
Piguła, oczywiście. To w takim razie, mój pielęgniarzu, jesteś czopek. A to dlatego ty tej mojej starej flądrze w dupę włazisz. A, to się wyjaśniła sprawa, to się wszystko już wyjaśniło.
Tu tatę boli.
Nic mnie nie boli, ja mam hemoroidy wyleczone, nic mnie nie boli.
Tata, ja dla mamy po prostu jestem miły.
A dziękuję ci, miły, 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 dziękuję ci bardzo. Ja znam takich, co byli mili, wiesz, Marcin, dla wszystkich. Ja znam takich, co byli mili, no. A potem Sekielski 3 filmy o nich nakręcił. Dziękuję bardzo. Daj se spokój, człowieku. O, idzie.
Mata.
Mata, zryjta, proszę.
Żryjta.
Przepraszam pana, przepraszam, mogę prosić?
No.
Co to jest?
No pan zamawiał stronga.
Haha, uśmiechnął się. Proszę pana, nie. Zamawiałem pstrąga. Miał być pstrąg, rozumie pan? Pstrąg.
Będzie.
Patrz, to się wyjaśniło. On jest głupszy od ciebie. On jest... To jest jedna zagadka, w to sobie weź kalendarz, ty se tam zapisz, spotkałem głupszego od siebie. I na czerwono, obok urodzin. <laughs> Będzie tak. I Wigilii, tak Marcin, tak, takie są. Oho, idzie.
Proszę bardzo, specjalnie dla pana świeżutki pstrąg.
Hej, halo! Bambi, chodź no, chodź no. No to sprawa jest, rozumiesz, nie?
No.
Otóż tak, w tej rybie nie ma ryby.
Pan tak zamawiał.
Jak pan tak zamawiał? <laughs> Zamawiałem 200 gram dorsza.
A u nas od 200 gram się dopiero kończy panierka.
Co? Nie, dosyć tego. Marcin, wychodzimy w tej chwili.
Idę po rachunek.
<laughs> Bambariła, myślisz, że ja ci coś zapłacę? O, tu się zgina dziób pingwina. Nic ci nie zapłacę. Co więcej, nasza noga więcej tu nie postanie.
I wrócicie i zapłacicie.
Nie wrócimy, nie wrócimy, żebyś mnie koniem błagał, czy nie wrócimy, nie ma mowy, kołem łap.
No. Wrócicie, wrócicie.
Nie wrócimy. Marcin, Marcin, weź tylko tam obsmaruj w tym internecie, niech tu nikt więcej się...
O, o.
Jezus Maria, w życiu mnie tak nikt nie no w życiu mnie... No chyba, że ty, ale tak to... W życiu mnie tak, chyba, że Tusk, ale tak to mnie... W życiu mnie tak nikt nie... Dobra, Marcin, w dupie, dzwoń, przepłacam go, powiedz tego laweciarza, że ma być i daję mu swoją 13, 15, 14, 18, każdą emeryturę ma być w tej chwili. Dzwoń do tego laweciarza. Ja dłużej tutaj nie zniesę, proszę bardzo. No co ty robisz? No ty miałeś dzwonić do niego, a nie on do ciebie, Marcin. No.
No nie wiem, no.
Co?
Laweta u rybaka, słucham.
Nie.
Ja.